Nie, chyba. Ej, Nissan Titan. Kurwa, gonią mnie. Słucham, o co chodzi?
O, to oni mnie w ścianę wpitowali.
Kto?
Na pobocze.
Na pobocze.
Kiedy?
Na pobocze.
Kiedy? Kiedy?
Parking jest po prawej stronie.
Teraz na pobocze.
Czekaj, ale kiedy ci spitowałem w ścianę, wytłumacz mi.
Na prawo, na parking zjeżdż.
Teraz.
Gonią mnie, kurwa, w Nissanie Titanie. Obok Wanili jestem, panowie.
Dobra, bo już walą lipę w tej chwili. Jak killer masz GoPro?
10-8 jednostek offroadowych poproszę.
Nie mogą mnie pitować tym gównem. Chyba, bo my ważymy z 20 ton.
No patrz.
Jedziemy w stronę tego. W stronę szpitala jedziemy.
Kurwa, czemu ja to krzyczę?
Kurwa, jak jeździsz?
Jak jeździsz?
Wracamy na ten.
Kurwa, nie wiem, nam chłop uciekł na szpital, go zajebaliśmy.
Wracamy na grochy, wracamy na grochy.
To był medyk.
Dwie te radiolki.
O kurwa.
Kumpli dzwonią, no.
Chuj.
Dzwonią.
Panowie.
10-8.
Panowie, już to nie ma sensu, nie opłaca nam się was zawijać, jak poszedł. No bo poleciał nasz.
Kto?
Trudno.
A nieważne.
No i co?
Dobra, gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
A ta H1 do nas strzelała dzisiaj w ogóle.
My jesteśmy obok szpitala.
Kurwa, kiedy? Kiedy?
No jak jeździsz, kurwa, jeźdź na poście, jak to słyszysz, zjebie.
Kiedy? Kiedy?
Baranie jebany, kurwa.
Dobra, na górę idziemy, ja mam dosyć, kurwa. Wyjebane mam to. Zobacz, co się dzieje, zobacz.
Ja pierdolę, kurwa, jak jeździsz!
Ty
O, o! Nie, że się bawisz tam.
Przecież mnie chuj z nimi trafi.
Zaraz, kurwa,
Naucz się kurwa jeździć.
Aktualnie Carson Avenue, kierunek północny. Są kumple już na parkingu.
Dobra, killer, jedź, zrobimy sztuczkę, żeby poleciał sobie na wakacje.
Gdzie?
Północny zachód, chuj wie co jeszcze.
Kurwa, czym ty pitujesz?
To się kurwa naucz jeździć, a nie hamujesz na środku ulicy, kurwa śmieciu.
Masz GoPro? To idziemy na górę.
Mam. Dobra.
Jeszcze nas wyzywa, dobra, policja nas wyzywa, okej.
Cały czas zepsuł silnik komuś.
Okej, idziemy na górę.
Aktualnie kierunek południowy Greenwich Parkway w kierunku Los Santos Customs na dolnym Los Santos Airport.
Na Fomaxa idzie i robić.
Szczególnie jak ty kierujesz.
Nie, widzisz, Titana już nie ma.
Zaraz będzie.
Nie ma! Jedziemy w ten, w offroad.
No to jedź, a nie skoczył.
Rozjebał się, jedź, jedź. Gonią mnie.
Paliwo nam się kończy.
Dobra, wjeżdżaj w offroad, zobaczymy, co zrobią. Goni. Gazu. Hamuj, hamuj.
Za co?
Niech się.
Wpierdalam się. Kurwa, naucz się jeździć, nie?
Mhm.
Dobra, chłopie, dobra, koniec tego.
Dobra, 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 mam.
Mam wyjebane, nie?
Dobra, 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 koniec tego, dobra. Dobra, koniec tego.
Dobra, stój dziób, ej, debilu.
Odcina! O, jestem. Dobra, to jest zupa z bobla. Pitują naszych.
Ej, postaraj się.
Może jak te kolczatki nie działają.
Odbił, odbił.
Odbijają.
Na południe Elgin Fields Freeway.
Dobra, ja tam się nie odzywam. No i tak siu! Tak mu tak podmuchem tak. Bo jak